Ja, Leo, tak jak wam obiecałem, będziemy y, wykonywać sztuczki. Za dużo nie umiem, no ale postaram się. Ostatnio się też uczyłem y, takich, y, no ten, y, zdechły pies, ale mi nie wychodziło, bo ja nie lubię y, y, robić takich pozycji, tylko jak śpię. I dzisiaj będzie dla mnie zachętą y, takie kosteczki. E, na razie mam ich mało, ponieważ y, już dużo zjadłem, ale, ale mam nadzieję, że, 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 że będzie, no, no, no wam się podobał filmik, a mi smakowały kosteczki. Dobrze, no to teraz ym, no, zaczynam. Najpierw wezmę sobie na zachętę, o Jezu. Ach, muszę zjeść. Dobra. Weźmiemy jeszcze jednego, bo jestem strasznie wielki żarłok. Muszę jeszcze więcej zjeść. Trochę takie twarde są, ale, ale, ale może być. Po prostu miałem za dużo w buzi. Dobra, na razie mi smakują. Zapomniałem tego smaku, ponieważ, ponieważ dawno ich nie dostawałem i dlatego. Więc tak, chodź Leon. Siad. Dobry piesek. Łapka. Nie, łapka. Ota, łapka. Łapka. Łapcia. Leon! Leoś. Jesteś rozkojarzony. Łapka. Leo. Łapka. Nie bój się. No coś ty. Łapka. O, dobrze, świetnie, dałeś mi. A dasz mi piątkę? Piąteczka. No, piątka, ziomuś. Ziomuś. Dlaczego taki jesteś? No i jeszcze raz. No, łapka, a ta łapka? A tą łapkę mi dasz? Dzięki, dzięki. A tą łapkę, a piąteczkę mi dasz? Chodź, piątka, piątka. Dobrze, dobrze. Mam piąteczkę, piątka. Piątka. O, no. Piątka. Piątka. O. I hop. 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 Dobra. No i to na tyle. Dziękuję, do widzenia. Po pierwsze nie lubię, jak ktoś się patrzy, jak jem. Dlatego później zjem. Do widzenia.